Strony Lachu. A dzisiaj ze mną są?
Zetro.
Mati, hejo.
No fajnie, fajnie. Dobra, ja jestem stogiem siana i dziś nagrywamy z Hide and Seeka.
Ej, czekaj, stój, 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 Lachu.
Ja jestem stogiem siana i idę się schować. Hech.
Mi się, a tutaj stój. Stoisz?
Ja się schowałem już. Ty kim jesteś?
Jestem, wi- jestem koło ciebie.
Ty jesteś żwirem?
Tak.
Hehe.
A ja jestem chłop.
Lachu, chodź tutaj, Lachu.
Nie, ale ja jestem blokiem siana, więc wiesz. Tutaj się schowam.
Aż tu po, po...
Stałeś się solidnym blokiem haj.
Stałem się solidnym blokiem.
Ej, Lachu, zobacz, gdzie ja jestem, na drzewie.
Ja się... St- Widzę właśnie. Ale mam expa 251. Nie no, to... Nie no, nie no, to jest czas, żartuję.
250 only.
Dobra, idziemy sobie jak y, enchantować.
Ej, właśnie!
Ten.
O, dostałem miecz.
Ja też.
Odrzut jeden, drewnie.
A idziemy klepać?
Odejdź ode mnie szukająco.
Oj tam.
Ej, od kiedy craftingi chowają się w tym
Chodź.
Gdzie, Mati?
Tutaj jest tam przy spaniach ten.
Sto... Snop siana.
Dobra, zabiłem.
Zabił Patryka 666. <laughs> Jaki niezły w PvP jest. A tutaj nie mają się ludzie gdzie schować. O Mati, ty jesteś tym żwirem?
Tak.
Tym, co stoi na drewnie?
Nie.
Nie.
Sorka, że tak cały czas śpi, ale... Wysycha mi cały czas kartę.
No ja też mam minimalny katar, wiesz.
Boże, co za ludzie chodzą.
Dobra, idę się klepać, a co będę.
No ja tam wolę się schować.
Ale nie, to będzie nudne, więc chodź tutaj się klepać. Kurde.
Zginąłeś!
Oj tam, oj tam.
O kurde, przecież on wie, że gdzie ja jestem schowany. No to po mnie.
A mnie nie znajdzie, choć go widziałem.
Ale przecież nie wiem. O, baba. Ejo, baba.
Babsa 7. Lolo. Ej, ty ich tak klepiesz. Ej, drewno tutaj jest. Widzę chodzące drewno.
O, widziałem Mati obok mnie.
Tutaj już się... Orzesz w dupę, przyszedł tu. <laughs> Matilmbo. Nie!
Dobrze, że Mati, bo nie wie, że ja jestem drewnem.
Kurde. Dodano 27 monet. Musiał mnie zabić.
Tak, żeby nie było takiego fajnego tego.
Ja jestem drewnem.
Chyba.
No wypuśćcie mnie z tej klatki.
To jest klatka dla złych piesków.
Eee. Dobra już. Gdzie ty jesteś, Mati?
A jak, a jak jestem dobrym pieskiem, to trafię do dobrej klatki, czy do...
O, ja chodzę z Matim. O, jest jakieś drewno.
O kurde! Jaki shit! Już się boję. Ja pie. Dobrze, że nie.
Ło, ile tutaj jest tych ukrytek ze stogami siana. Weź, tutaj mogą się schować.
Ja się boję, obok mnie chodzą sami sajkersi.
Sajkersi?
No, tak się nazywam ci, co szukają.
No, se- seekersi jak już coś.
Czemu sikejsi?
Dobra, zabiję następnego.
Ta, fiutersi.
What?
Obrazi, obraziłeś mą damskość.
Dobra, musimy zrobić teraz...
Przez
Ej, musimy teraz zrobić y, to plus 18.
Co? Ja. Arena skończy się za <laughs> sześć dych.
What?
Lachu idzie, lachu idzie.
W dupę. Łoż w dupę! Kto mnie jebnął? Ło!
Ty.
Ej, ktoś mnie jebnął.
Ej, tu jest taki... Y, pokażę wam. Y, Zrobiłem screena, tu jest taki... Y, tu jest taki enter...
Gościu się przyznał, że ma X-raya.
Dobra, z Perbara dostanie za chwilę.
<laughs>
Ode mnie.
Aha.
Wbijajcie na ten serwer, to jest mój serwer, żartowałem, ale możecie wbijać.
Chciałbyś.
Yy, tak, to jest bardzo fajny serwer, tam są minigamer, PKSD.
No, minigame plus survival. <laughs> Żart.
Tak, hardcore.
Mm, No.
USKKF-a zaraz.
O fuck!
O, jakiś crafting na drzewie się schował. Nie, to jest prawdziwy.
Właśnie, właśnie go tato zbiłem i nic.
To jest...
U, Ja cię cały czas biłem.
To jest... To jest prawdziwy. Kurde, ciekawe kto wygra.
Wiesz, że to o którego słyszałeś?
Tak, kurwa,
<laughs> Seeker.
O, Zetron, siema Zetron.
Okej, ukrywający się wygrali.
Ja...
Ym, I ja już będę kończył odcinek.
Dobra.
Bo będzie się długo wstawiał.
Nara.
Papa!
Nara.
Kom, y,
By, byli, I dzisiaj ze mną byli.
Zetro!
Ciastek!
Zetron najlepszy! Subować.
Ciastek najlepszy.
Ta, ta, ta.
Subujcie ciastka, nie subujcie Zetrona, chociaż miałem jeszcze jednego suba, ale sobie zrobię, nara.
Dobra, nara.